Cześć, dzisiaj zrobię dla Was recenzję klaczy rasy Dartmoor. Jest to moja nowa klaczka. Jak wiecie, na początku mówiłam, że już nie będzie filmów, ponieważ e, chcę troszkę odpocząć, ale niedługo wracam w piątek do domu. Ale no, że mój tata mi kupił tego kucyka, no to postanowiłam zrobić ostatni film. Więc tak, przejdźmy do konia. No to jak mówiłam, jest ona rasy Dartmoor. Ma na imię Wita. Jest ona klaczką. Jest ona maść taka gniadej. Ma białą gwiazdkę. Bardzo mi się podoba jej piesio, jest taki słodki. Bardzo mi się ona podoba. Jest ona jeszcze w innym malowaniu, takim białym, zestaw ze źrebakiem. I ten zestaw też planuję kupić. I tak, wzięłam te imię Wita, ponieważ jeżdżę na Wicie, takim koniu, czyli klaczy. I bardzo lubię tą klacz, więc postanowiłam nazwać tego kucyka jako Wita. No i tak się ona prezentuje. Bardzo Wam ją polecam, jest bardzo ładna, ale jeszcze jest ładniejsza w tej takiej, takim jakby, mm, takim e, białym malowaniu, bo jest w białym malowaniu. Jak ktoś ma ten model, to chyba wie, jak ten model wygląda w innym malowaniu. Mam nadzieję, że Wam się spodobało. Nie zapomnijcie zostawić łapki w górę i subika. Cześć!